Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu e petrol kropka p l. Za nami długi weekend związany ze Świętem Niepodległości, czas promocji wszelkich y, takich lojalnościowych rozwiązań, które klientom pozwalały tankować taniej, już chyba za nami. Wszystko na to wskazuje, że powroty już, już niestety nieubłaganie nadchodzą. Y, I co za tym idzie, na polskich stacjach sytuacja będzie się normalizować, w tym sensie, że nie będziemy mieć żadnych nadzwyczajnych sytuacji promocyjnych i to widać już w cenach, aczkolwiek ceny są dla kierowców przyjazne. Od zeszłego tygodnia mamy przecenę o dwa grosze, jeśli chodzi zarówno o benzynę dziewięćdziesięciopięciooktanową, jak i o y, olej napędowy. Te paliwa kosztują odpowiednio pięć dziewięćdziesiąt cztery i sześć złotych i dziewięć groszy za litr. O grosz potaniał nam także autogaz, sprzedawany średnio po dwa pięćdziesiąt dziewięć. Wydaje się, że te ceny będą dosyć stabilne w najbliższym czasie, jeśli chodzi o wydarzenia, bowiem na rynku międzynarodowym nie mamy nic, co by radykalnie tą, tą perspektywę zmieniało. Wprawdzie OPEC sugeruje, że w przyszłym roku pojawi się pewna nadpodaż surowca na rynku. To jest trochę zmiana w stosunku do tego, co organizacja mówiła wcześniej, sugerując, że ropy może być pewien niedobór. W tym momencie jednak sugestia, że będzie utrzymywać się nam tendencja nadpodażowa, powoduje, że surowiec po prostu tanieje i może przekładać się to w jakimś no, nieco dłuższym niż, niż tygodniowy zapewne terminie, także i na ceny paliw gotowych, także i na polskich stacjach, ale do tego no, chwilę musimy jednak doczekać, a na razie ceny na bardzo stabilnym poziomie nam się rysują, a więc dla benzyny nieco poniżej sześciu złotych, między pięć osiemdziesiąt osiem a pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest ten przedział, którego się spodziewamy w nadchodzącym tygodniu. Jeśli chodzi natomiast o olej napędowy, tutaj zmiany także nieznaczące, ceny z przedziału nieco powyżej sześciu złotych do mniej więcej sześciu złotych i dwunastu trzynastu groszy, to w zależności od, od stacji gdzieś tam będzie się różnicować. Jeśli chodzi o autogaz, tutaj nie widzimy jakichś poważnych zawirowań, a więc ceny na poziomie zbliżonym do tego z ubiegłego tygodnia w rejonie dwóch złotych i sześćdziesięciu groszy za litr będziemy się poruszać. Nic nie wskazuje, tak jak powiedzieliśmy, na to, żeby ceny miały radykalnie w najbliższym czasie rosnąć. Jeśli już gdzieniegdzie jakieś podwyżki się mogą pojawić, to takie dwu-, trzygroszowe, a więc jeszcze do przyjęcia dla, dla większości kierowców. I dopóki nie wydarzy się coś spektakularnego na rynku międzynarodowym, ta prognoza stabilizacji na, na rynku paliwowym w Polsce pozostaje w mocy.